Cześć, z tej strony Teinrix i witam Was serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w Lumber Tycoon dwa i postaram się Wam pokazać bardzo szybki sposób, jak zdobyć epicką siekierkę. E, bez pomocy nikogo w zasadzie. Dacie radę, jeżeli Wam szczęście dopisze i będziecie robili wszystko e, lepiej niż ja, w pół godzinki dacie radę e, zdobyć tą siekierkę. A więc zaczynamy. Na początek e, potrzebujemy około stówki. Em, powiedziałbym na początek sto dziewięćdziesiąt, żeby kupić e, siekierę, tą kolejną, bo tutaj kupiłem na początek. Oczywiście założyłem nową postać, żeby zacząć od zera, tak żeby wam pokazać, że się da. E, Miałem na początku dwadzieścia dolarów i kupiłem za nią e, tą najtańszą e, siekierę za dwanaście dolców. I zaczynamy w ten sposób, że ścinamy te najtańsze drzewka i wciągamy je tutaj do, e, do sprzedaży. E, Wciągamy je w ten sposób, że łapiemy za tył i wciągamy do środka i one automatycznie się tutaj sprzedają i łamią, powiedzmy, i nie musimy tyle ciąć, nie musimy tyle czasu tracić. Jeżeli to dobrze ogarniecie, to bardzo szybko pójdzie. I zobaczcie, już mamy sto dziesięć dolców. I tutaj postanowiłem, że zetnę to drzewo, to czerwone, cherry tree, bo jest jednak, e, droższe, więcej za nie dostaniemy, więc, e, więc opłaca się troszkę więcej czasu poświęcić na ścięcie tego drzewa i wciągnąć w ten sam sposób. Ale jak zobaczycie, mam już sto dziesięć dolarów, więc mógłbym kupić ziemię. Mm, więc zaraz, e, jak to zetnę i wciągnę, pójdę kupić ziemię, a nie siekierę, tak jak wspomniałem na początku. A to dlatego, że, e, siekiera, raczej siekiera, e, ziemia, e, na początku, e, jest za stówę, a na tej ziemi jest postawiony znak. Ten znak możemy sprzedać spokojnie za... No, wydaje mi się, że to jest, e, to jest losowa cena, którą dostaniemy za ten, e, za ten znak, ale około pięciuset, mam nadzieję, że tutaj pięćset, raczej mam nadzieję, ja wiem, że tutaj pięćset dostanę, także zaraz zobaczycie, jak, jak kupimy ziemię, że, e, faktycznie tyle dostanę. Tutaj właśnie już mam sto dziewięćdziesiąt dziewięć i chciałem iść po siekierę, ale postanowiłem kupić najpierw ziemię. I jeżeli chodzi o ziemię, to najlepiej kupić tutaj, tak jak widzicie, ktoś kupił po prawej stronie tą ziemię. Ona jest chyba najbliżej. Najlepiej kupić tą, która jest najbliżej sklepów od frontu, bo wtedy, y, szybciej postawicie samochód, szybciej postawicie maszynę do cięcia, więc, y, ogarniecie, y, wszystko no, szybciej niż, niż ja robiłem w tym filmiku.
Ja postawiłem bardzo daleko i jak widzicie tutaj znak jest. Myślałem, że automatycznie mnie tam przerzuci. I sposobem jest tutaj przestawienie tej ziemi. Wtedy was, załadowanie jeszcze raz, wtedy was e, wrzuci na tą ziemię i jesteście od razu przy znaku. To jest takie przyspieszenie e, tego. Więc możecie tak zrobić. Ja tutaj poszedłem z buta. Mam tylko dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, jak widzicie. I zaraz sprzedam ten znak i, i dostanę około pięćset, pięćset pięćdziesiąt. Chwila, będę miał sześćset sześćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt jeden dostanę za ten znak, więc opłaca się i macie bardzo szybką kasę na początek. Nie musicie biegać, zbierać drzewa. Ale tak jak mówię, tutaj warto było przestawić ten plac i od razu byście na nim byli, złapalibyście znak i biegli sprzedać. Co teraz? Jak już sprzedacie ten znak i będziecie mieli kasę? Ja tutaj trochę namieszałem, zobaczycie zaraz w filmiku, to trochę przyspieszę oczywiście, żeby nie było patrzenia jak tutaj mieszam. Chodzi o to, że sprzedajecie znak, idziecie do sklepu i tak, kupujecie najpierw auto, ee, siekierę oczywiście, siekierę lepszą za sto dziewięćdziesiąt, to w zupełności powinno wystarczyć. Potem kupujecie auto i wstawiacie je na swojej e, ziemi. Do tego kupujecie jeszcze maszynę. Ta maszyna jest e, bardzo ważna, żeby ją kupić, bo wtedy przyspieszycie zbieranie. Ja tutaj najpierw kupiłem e, maszynę, a potem wyszło na to, że nie mam na, na samochód, więc musiałem dozbierać. Wystarczyło to malutkie drzewo, żeby je tutaj wsadzić. One e, akurat jak sprzedałem, starczyło mi na auto za czterysta. Więc pobiegłem e, po auto, pobiegłem postawić auto na placu, bo lepiej jest najpierw auto kupić i postawić na placu, a potem dopiero maszynę, bo i tak musimy dwa razy biec na nasz plac, żeby to postawić, więc auto, mając auto już na placu, podjeżdżamy, jest dużo szybciej. No to zaraz zobaczycie w zasadzie, no chyba to jest oczywiste. Więc stawiam auto, wsiadam, jadę po maszynę. I teraz jak już postawię tą maszynę, to zobaczycie, ja akurat zrobiłem błąd. Chciałem jakoś przyspieszyć to i wziąłem się za to od złej strony, więc tak nie róbcie jak ja robię. Ja tutaj postanowiłem ściąć duże drzewo. Tutaj zwiększyłem od razu na maksa, żeby te klocki się robiły jak największe, żeby nie były za długie. I ja tutaj postanowiłem wziąć się za duże drzewo. Z taką małą siekierą no to nie jest dobry pomysł. Ja straciłem tutaj no co najmniej chyba dwadzieścia minut, a i tak tego drzewa nie użyłem.
piętnaście dwadzieścia minut tutaj stracone. Więc jak widzicie, tutaj się za to zabieram, tnę, zawożę tam, przerzucam. No naprawdę strata czasu, więc tak nie róbcie. Zostawiłem trochę, żebyście widzieli, a potem postanowiłem ściąć to drzewo i zaniosłem do siebie. Tutaj widzicie, leży tam to drzewo pocięte, no ale bardzo dużo czasu schodziło na to. Tutaj miałem problem, żeby w tym to powsadzać. Akurat jak nagrywałem filmik, mam problem. Wcześniej nie miałem problemu. Tak to już jest, jak nagrywam, to jakoś mi nie idzie. Więc postanowiłem postawić ten klocek duży tutaj i teraz już nie ma problemu, teraz ładnie to wszystko przechodzi. Więc w ten sposób tutaj zebrałem. Co tutaj zbierałem właśnie, bo o tym nie mówiłem. Eee, tutaj zbierałem na dynamit. Eee, potrzeba na dynamit, myślałem, że czterysta, e, czterysta dolarów, ale wychodzi na to, że nie czterysta, tylko dwieście dwadzieścia za jeden. E, Ale wiadomo, że tam te kamienie lubią spaść ponownie, zanim wrócimy, więc warto kupić więcej tego dynamitu. Więc ja kupię dwa. No akurat tutaj, jako że się pomyliłem i zbierałem czterysta, bo myślałem, że czterysta jeden kosztuje, no to mi spokojnie wystarczy na dwa dynamity. Więc tutaj sprzedaję, o, auto mi tutaj się wywaliło, więc musiałem zresetować, więc tutaj ściąłem filmik, żeby nie tracić waszego czasu. I bierzemy auto i jedziemy oczywiście po, e, po dynamit. Drogę do dynamitu znacie, e, więc tutaj też przyspieszę ten filmik zaraz i zobaczymy się już, czyli zobaczymy się, no tutaj z, przyspieszę ten filmik i będziemy e, śmigać po dynamit jak najszybciej. Tutaj oczywiście płacicie i jedziemy po dynamit. E, tak jak wspomniałem, dwieście dwadzieścia za dynamit. Mm, wystarczy, no mówię, że przy odrobinie szczęścia wystarczy jeden, e, ale lepiej kupić te dwa dynamity. Wtedy macie sto procent pewności, że wrócicie z drzewem, po które jedziemy, bo te, w zasadzie e, tutaj bierzemy ten dynamit, bo e, będziemy jechali po drzewo, które zresztą e, było pokazane w ostatnim odcinku, jak zbierać, e, dwa sposoby najlepsze. I teraz właśnie lecimy po drzewo lodowe. Więc tak, jedziemy w stronę kamieni, które się zasypują, które zasypują drogę. I jak widzicie, tutaj mam szczęście, nie sprawdzałem tego wcześniej, tutaj mam szczęście, że akurat droga jest otwarta, więc wyrzucę sobie ten dynamit tutaj i jak widzicie, znowu mi auto tak rzuciło i jeden dynamit straciłem. Mm, dlaczego tak jest? Serwer ma jakieś lagi, bo jak widzicie, znaczy moim zdaniem, jeżeli ta droga nie jest zasypana, to znaczy, że są jakieś lagi na serwerze i kamienie się w taki sposób ułożyły, że się zawiesiły.
Więc wtedy mamy, powiedzmy, szczęście w nieszczęściu. Ja straciłem trochę czasu, bo auto mi co chwilę wywalało i, i traciłem dynamit i tutaj jeszcze więcej się dzieje, dzieje rzeczy. Zresztą to zaraz będę wam opowiadał, jak będę jechał do góry. Tutaj oczywiście przyspieszę filmik, wrzucam drzewa w tą stronę. Tutaj sobie wrzucę, więc przyspieszę filmik, jak jadę do góry. Możecie sobie przewinąć. Ja tutaj przyspieszyłem, jadę do góry, ścinam drzewa i jadę na dół. Drogę, jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, znacie już do góry, co i jak, wiecie jak zrobić. Więc ja tutaj tylko na samej górze wam opowiem, co się stało. Tutaj wskoczyłem, dobiegłem tam do góry, wyciąłem dwa drzewa, jak największe, które znalazłem i zrzuciłem na dół. Jako że są lagi na tym serwerze w czasie nagrywania, to drzewo mi utknęło. I to już potem, jak już będę zjeżdżał, jak będę zjeżdżał, to będę patrzył chyba, tylko teraz nie wiem, o tutaj drzewo mi zniknęło, e, raczej przestarzało i zniknęło, więc też na to trzeba uważać. Czyli tak podejrzewałem, że tak się stanie, ale mówię, ja zaryzykuję. Dobra, i to są te dwa drzewa, które rzucam na dół i zobaczcie, one też się odbiły trochę z lewej strony od ściany, więc myślę, że to też trochę spowolniło ich spadanie i zamiast spaść tak jak mają, spadły no nie tak jak miały. Więc tutaj widzicie, że jadę na dół, ale tak naprawdę, raczej no, jechałem faktycznie na dół, dojechałem, patrzę, nie ma drzewa, znaczy było, ale utknęło i nie mogłem się do niego dostać, więc wróciłem z powrotem, tutaj ściąłem już, jak wróciłem, zobaczcie, e, że po prawej stronie zaraz będzie widać, o tutaj już jest drzewo, widać, że leży, ale po prawej stronie do góry na klifie leży jedno drzewo i tam były dwa wcześniej, dwa, które zrzuciłem, teraz jest tylko jedno, więc jedno udało się zrzucić i dodatkowo jeszcze dwa zrzuciłem, e, będąc do góry, więc e, tyle dobrze. I teraz cięcie e, skróciłem, teraz już e, przerabiam je, e, to drzewo i polecimy sprzedać. Zobaczymy, ile na tym zarobię. Znaczy, miałem nadzieję, że będzie siedem i pół tysiąca, ale nie pykło. I znowu tutaj popełniłem kolejny błąd. Zamiast e, przyjść tutaj, pociąć to drzewo, które tam jeszcze mi leży, to lodowe, no to postanowiłem kombinować, żeby jakoś szybko zebrać. Oczywiście zamiast szybko zebrać, to zajęło mi to jeszcze znowu kolejne stratę kolejnych dziesięciu minut, więc tego też nie róbcie. Jeżeli wam zostanie kawałek lodowego drzewa, to idźcie je pociąć, wrzućcie do maszyny i będziecie mieli szybką kasę.
Teraz zabieramy się za e, itemki, które są najważniejsze w zasadzie. To jest e, najważniejszy etap. Najpierw musimy kupić tutaj, e, raczej kolejność jest dowolna, ale musimy kupić robaki. One kosztują trzy dwieście, więc to już jest połowa naszej kasy, którą zarobiliśmy. Tutaj jeszcze sprawdzam, tak, trzy dwieście. Musicie kupić robaki. Zawsze się zastanawiałem, po co one są, ale tutaj, jak widzicie w tym odcinku już wiem, także wam tą wiedzę też przekazuję. Potem musimy jechać tutaj do sklepu i więc warto tutaj jechać, jeżeli jest dzień, bo w nocy ten sklep na pewno jest zamknięty. Nie wiem, czy ten, w którym przed chwilą byliśmy, jest zamknięty, ale ten na pewno. Musimy tutaj podjechać do tego sklepu i tutaj na samym końcu tego sklepu jest żarówka, widzicie tutaj. Musimy ją kupić. Ona też ma swoją dosyć dużą cenę, około dwa tysiące sześćset ona kosztuje. Zaraz się przekonamy, ale chyba tak. Chyba dwa tysiące sześćset. Tak jest, dwa tysiące sześćset. No i tutaj już mamy problem, bo został nam tysiąc. No i tutaj właśnie zacząłem kombinować. Jedziemy e, znowu do kolejnego sklepu. Potrzebujemy jeszcze tysiąc sześćset. Tutaj znowu mieliśmy szczęście, że most e, nie poszedł w górę. Jedziemy i ostatni sklep, który musimy odwiedzić, jest tutaj. To jest ten początkowy. I musimy kupić ten y, worek piasku. No i tutaj, jak widzicie, zostawiłem już ten kombinowanie, żebyście zobaczyli też, czego macie nie robić, bo to nie ma sensu. Ja tutaj zacząłem przerzucać, zamiast sobie pociąć to drzewo, jechać nawet do bazy, żeby je przerobić i sprzedać sobie spokojnie, e, sprawiło, że miałbym te sześćset dolców więcej, to ja postanowiłem sprzedawać w ten sposób i zarobiłem tylko dwieście dolców, co jak wiadomo jest za mało. Jeszcze tutaj się trochę pomęczyłem z tym drzewem, bo się zablokowało i, i w ogóle to też było związane chyba z tym, że serwer lagował. Tutaj nie mogłem tego wyciągnąć potem, także trochę problemów tutaj miałem. Niepotrzebnie straciłem no tutaj z dziesięć do piętnastu minut spokojnie. I teraz tak, w końcu pojechałem jednak do siebie i pociąłem to drzewo lodowe. Tutaj wystarczyło pociąć je na trzy kawałeczki i spokojnie dostałem te sześćset dolców, które potrzebowałem. Więc jeżeli macie jakieś pozostałości tutaj, potnijcie to, wrzućcie, będzie dużo szybciej. To zajęło mi, nie wiem, dwie minutki może, może mniej. I, a tam, tak jak wspomniałem wcześniej, straciłem z piętnaście. Więc tutaj na szybkości tniemy, wrzucamy i jedziemy sprzedać.
Dobra, mamy to sprzedane już i jedziemy po ostatni itemek, który nam jest potrzebny, czyli ten worek piasku, który kosztuje tysiąc sześćset. Dobra, i teraz najważniejsza część, bo to było te zbieranie kasy jednak na początek to jest najtrudniejsza część. Teraz będzie łatwa część, ale najważniejsza, jeżeli chodzi o tą siekierę, którą chcemy zdobyć. Bardzo fajna siekiera, na początek super. Tutaj miałem troszkę ząg, bo patrzę, gdzie są te pozostałe itemy. Już miałem strach w oczach, myślałem, no co teraz, będę musiał zebrać <laughs> jeszcze raz, ale cofnąłem do tyłu i patrzę, że tu leżą, więc jak szybko startowałem stąd do sklepu, to mi to wypadło po prostu. Więc uważajcie na te rzeczy, bo to jednak trochę kosztuje. E, przynajmniej na początek. Dla każdego na początku to jest jednak siedem tysięcy, to jest dużo. No jak widzicie, trochę mi to zajęło, żeby to uzbierać. No i tak, no i jak już mamy te itemki, znowu jedziemy w stronę tych głazów, które spadają, więc z-, tak naprawdę znowu byśmy tu potrzebowali dynamit, ale no my jesteśmy tutaj na serwerze, który laguje i mamy szczęście, że te kamienie dalej wiszą w powietrzu, się zablokowały, więc jedziemy w prawo, za kamieniami w prawo, trzymamy się prawej strony. I tutaj uważnie patrzcie, gdzie jadę, w którym momencie się zatrzymuję, żebyście nie musieli szukać. Jedziemy, jedziemy i tutaj za tym zakrętem skręcamy w prawo. O, tutaj i szukamy takiego miejsca na ścianie, takiej, takiej wrony chyba, na czerwonej wrony. I tutaj w pewnym miejscu, jak tutaj podejdziecie, z myszką najedziecie, Open Hatch jest napisane, możecie, e, tutaj otworzyć coś. Więc wyrzucamy sobie jak najbliżej nasze itemki, które kupiliśmy. Wszystkie jak najbliżej. I otwieramy ten właz, który tutaj jest. O właśnie, wrzucamy wszystko do środka, sami wskakujemy i jesteśmy w takiej jamie. O właśnie. Teraz otwieramy wszystkie itemki i dajemy każdemu z tych ludzi. I tutaj y, ważne, żeby dać tak jak tutaj ja ułożyłem. Ten potrzebuje worek piasku, y, żarówkę potrzebuje ten po prawej. Znaczy potrzebuje, nie wiem czy potrzebuje. Tutaj taki rytuał robimy. I robaki ten po lewej. I jak dacie im to wszystko na talerze, to rozpoczyna się taki rytuał. Tutaj do góry światło się pojawia i z góry schodzi dla nas nowiutka siekiera. Bardzo fajna siekiera, bardzo fajnie się nią tnie.
Jest szybsza od Silver Axe, lepsza, lepiej tnie, więc musimy ją złapać, ona spadnie i bierzemy ją do siebie. I to jest ta nowiutka siekiera. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że Wam się to przyda. Jeżeli tak, zostawcie suba, zostawcie lajka, komentarz mile widziany i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!